Yo, ziomy. Co się boicie?
Killed three of my crew.
Ja tu jestem.
Busted out of here.
Only three? <laughs> I'll be sure to try harder next time.
Quickscope. Na jego jaja.
What say we aim for a hundred?
<laughs> Tylko w jajka. Patrzcie na to. O, to było w rękę, to nie wyszło. O, matko. To chyba wiecie, kto to jest. Mhm.
Long night, Jim.
Joker invades City Hall and holds the mayor hostage, leaving it to me to juggle SWAT teams, the media, and you.
Hey, Jim. What's up? Jak się masz?
Yeah, it's been a hell of a night.
Tum, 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 tum.
Hopefully the last one we'll ever have with him.
Yeah, right.
Hold it there.
Uuu, a tak to?
Sorry, Batman. Arkham staff only.
I assure you, if anyone's qualified, it's...
What the f...
Uh, listen, I appreciate the assistance, but he'll unsettle the more violent inmates.
Mhm. A ugryź ty mnie w dupę, jestem Batman.
He's talking about you, Bats. Don't be a stranger. You're always
Papa Joker.
Gotta say,
Do zobaczenia wkrótce.
You okay?
He surrendered almost without a fight.
Yes.
I don't like it.
At least he's back where he belongs.
Me too. Patrzcie na tego, patrzcie na tego gościa, który tam coś wpieprzał. Bo to będzie ważne później. Ups. Oho, ho.
Joker's loose. Alert the warden.
Ups. Hey, Joker. You bitch. Uf, kopa w jajka dostał.
joke's on you.
Aha.
Honey, I'm home.
Come on in.
Honey, I'm home. Wow. No i dobra, no to teraz tu się akcja zaczyna.
To the madhouse, Batman! I set a trap and you sprang it
Czy ja pamiętam w ogóle, czym się walczyło? Nie bardzo.
Now let start.
Pewnie zaraz mi powie gra. Uuu. Okej. Który z was frajerzy widział moje kluczyki do mojego Batmobilu? Uuu. O, moje combo. Uuu. Zniszczyłeś moje combo, to jest nie fair. O, te slow motion są najlepsze, nie? Dobra. Który z was wziął moje kluczyki? Chodźcie, lamusy. Wszystkich z was powybijam. Dawaj, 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 Joker. Dawaj, dawaj. Run tu. Ło! Głupi jesteś. Ło! A. Niestety nie udało mi się. Dzień dobry. Nagrywam cały czas. Do ciebie.
Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Nawet się nie zmęczyłem.
I'll find a way out.
Mm.
Gordon, try and contact the warden. Let him know what's happened. I'll be back.
Okej. Ta di da di da di da di da. <laughs> Lubię to.
If you think I'll let you run.
Ja nie pamiętam, co ja miałem tu w ogóle zrobić. Poczekajcie, poczekajcie. Bo nie kumam, co miałem zrobić. A, okej. Krótka gadka z Jokerem i otwiera nam przejście, więc idziemy.
Of course it is.
Running, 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 Batman. Ło. Bio. To są fajne fakty. Tak, okej, dobra. Mhm. Tak, tak, dobra, dobra, bla, bla, bla. Mhm, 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 okej. Świetnie. Nowe postacie, tak. Sprawdźmy tego jeszcze, bla, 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 bla. Dobra. Aha. Ła. Psz. Psz. Warto rozwalać te wszystkie szczęki, za to dostaje się punkty. O, nie trafiłem. What the f... Mhm. Mamy takie coś. Taką wizję, którą widzimy przez ściany. Pomaga nam to w rozwiązaniu zagadek też. I w znajdowaniu przejść.
Joker's been busy. Poor guards never stood a chance.
Chła. Yo.
All patients should take their medication at the prescribed times each and every day.
Ten chyba nic nam nie powie.
Prescribed doses must be.
La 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 running, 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 running. O, szczur. Running, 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 running. Running, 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 running. Woo! Woohoo! Psz, psz, psz. A ja! Ła, ła. Chodź tu. Nie potrafię zrobić żadnego dobrego komba. Uuu, się zdziwił. Dobra, gdzie to mieliśmy iść? Czun, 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 czun. Running, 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 running. Poczekaj chwilę, zaraz przyjdę do ciebie. Chodź tu. Hey, I'm Batman.
What happened?
Joker happened. You're lucky to be alive.
Skąd ja to mam wiedzieć, co się stało?
Must have gone this way. Door's jammed. I'll try and get it open.
We need help in pacification. I repeat, we need backup in pacification.
Mhm.
Can anyone hear this?
Can you hear me? I'm with Batman. Hello?
Where are they?
I'm with Batman.
Back down there. Do you need help?
No. I work better alone.
No.
Franklin, can you hear me? If you can, help's on the way.
Okej, let's go. Ten, ten, running, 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 running. Pelerynka.
Oracle, can you hear me?
Oracle. To jest nasza kobieta, która nam pomaga. Tam, tim, tam, tim, tam, tim, tam, tim, tam, tam. Ile ma wzrostu? Nie wiem.
Joker's escaped custody.
What's up?
He's running free in Arkham.
Hmm. Ej, ja chcę biegać.
Commissioner Gordon is safe.
trzysta sześćdziesiąt. Hmm, nie da się.
Joker's not far ahead. I'll stay in contact.
Okej.
Let him go! You'll only end up in more trouble if you continue!
Otwieramy następne przejście. No, siemano, ziomy. Co się stało?
Thank God. It's Zsasz. He's got Mike. He's strapped in the chair. Zsasz is totally lost.
A, pamiętam to.
Wait here.
You can't. He'll kill Mike if he sees anyone trying to get close.
He won't see me.
He won't see me.
Anything that looks even a little bit like a bat, and this guard dies. Do you hear me?
Okej. No.
Look at the pig.
<laughs>
Bye.
Okej. Lecimy na Szczecin. Pamiętam, że trzeba było iść tutaj. Do tego głąba. Ten głąb będzie tutaj do nas gadał. Cześć doktorka, co tam u ciebie?
This is disgraceful.
Okej. Bio.
How did a patient like Victor get free?
We'll worry about that later, Doctor.
He wants to kill the guard, you know.
Mapa.
He needs.
Dobra, już nie chcę z tą gadać. Gadać głupoty. Siema ziomki. No.
Zsasz has got my buddy. He's gonna fry him.
Keep him up.
Don't worry, nie, nie ugotuję go.
I've got to get close enough to Zsasz to strike.
Póki ja żyję.
He'll see me coming on the ground, so I'll stay up high.
No. Hej. Jak to się robiło? O co tu chodziło? O co tu chodziło?
How many times do you need to be told? Keep away, or this little piggy fries.
No. Co jest grane? No wciskam detektyw mode i mi w ogóle nie wychodzi. A, no teraz.
These old gargoyles should be able to support my weight if I grapple up.
Dobra, okej. Jechana. Aha. No i patrzcie, co mu teraz zrobię. Lecimy.
Zsasz is down, but not for long.
O, nie udało mi się.
I've got
<laughs> Trochę mi nie wyszło.
Someone put this animal back in his cell.
Chciałem po prostu zeskoczyć na niego, ale jakoś mi nie wyszło.
Is this thing on? Oh, hiya, B-Man. Harley Quinn here.
Pups!
How do you like my new uniform?
Hello!
Pretty hot, huh? I got something to show you.
Mm.
One second, B-Man.
Okej. Nie chce mi się tych cutscenek oglądać.
Old Sharp is never Been happier. In case you ain't figured it out, today's the Joker's big homecoming, and you're the guest of honor.
You have one chance to surrender, Quinn.
Tempting, Bats, but no dice. Now the inmates are running the asylum. Well, technically the Joker's goons
No dobra. Skip.
Batman, you picking this up?
Mhm. Blue. Dobra.
Oracle, I'm here.
To wchodzimy teraz w to
Arkham Asylum just vanished off the network.
He's in control of the security system.
przejście tutaj. Tylko najpierw ona przestań, musi przestać do nas mówić.
He's probably isolated it from the grid.
That's not all he's done. All police feeds are reporting he's placed bombs all over Gotham.
Zrobimy trzysta sześćdziesiąt, siedemset dwadzieścia.
Says he'll detonate them if anyone sets foot on Arkham Island.
Okej, okej.
It's being suppressed at the moment, but the story will break any time now.
Uff, no dobra.
He's lying. It's just a diversion to keep people away.
How do you know?
I know him.
Zamknij się.